Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam ślicznie i zapraszam osoby z poznaku Barana na czytanie dla Was. Kochani, to jest czytanie tak na trzy tygodnie, ale wiadomo, to jest energia, więc to może się lekko przedłużyć. Robimy sobie czytanie z kart e, cygańskich. Ja już sobie karty rozłożyłam i zaczynam Wam e, za chwilę baranki czytać i oczywiście dopytam aniołów i Waszych przewodników. Co będę widziała, to Wam powiem i Wam dam pewne ostrzeżenia. Jeżeli je weźmiecie, to weźmiecie do serca, będziecie analizować, cokolwiek u Was zacznie się dziać, żebyście omijali przeszkody. Więc co? Zaczynamy czytanie. I teraz tak, baranki. Możecie mieć, jak to, jeżeli chodzi o pracę, możecie mieć jakieś, włożyć w coś wysiłek, coś chcecie zrobić, czy cokolwiek. Ciężka praca się opłaci, bo macie tutaj, e, e, wasz wysiłek zostanie też wy, no, po prostu wynagrodzony, tak? Ktoś też zauważy. Tutaj macie pokazane, że jest wyjazd. Wyjazd, który może być to wyjazd związany z pracą, możliwe, że będziecie, dostaniecie, że gdzieś musicie jechać zawodowo, tak? To już tutaj będzie egzamin dla tych osób, które jesteście w związkach. A dlaczego? Dlatego, że tutaj się pokazuje, baranki, że u Was, e, osoby, które jesteście w związkach, będzie pokusa. Będzie pokusa, kochani. To będzie pokusa taka, że e, może dojść do romansu. Ja bym od razu odradzała wejść w ten romans, dlatego, że to jest osoba e, chwilowa. Ktoś chce, no, nie tylko waszych pieniędzy, waszej popularności, waszego zaangażowania, coś możecie osiągnąć i ta osoba będzie chciała się w jakimś sensie tak przyczepić do was. No na kimś możecie też zrobić baranki duże, duże wrażenie, dlatego ja bym tu uważała nie wchodzić w żaden taki romans, niech facetowi ślina leci, a wy się nie dajcie, tak? Dlatego, że, że tutaj możecie mieć właśnie jakieś nieprzyjemne sytuacje. Teraz tak, w rodzinie, czy w osobach, których macie tak, no, kontakt, mogą być takie nieporozumienia i niedomówienia, tak? Ktoś po prostu um, źle was odbiera lub wy tą osobę też źle odbieracie. Tu jest taka zazdrość, tak? Um, bo ciebie nie ma, bo ja cię kocham, bo ktoś za tobą patrzy i tak dalej. Tutaj jest um, No da radę wszystko, jeżeli pogadacie tak szczerze, da radę wszystko uratować, tak? Więc te niedomówienia i te takie docinki, to lepiej niech odpuścić sobie, o powiem tak. Teraz tak, yy, osoby, które możecie mieć do czynienia, możliwe, że się kimś opiekujecie, czy cokolwiek. Tutaj jest pokazane, że ktoś może mieć coś z, z wypróżnieniem się. E, tutaj komuś może być przykro, bo coś, no to jest osoba starsza, to jest osoba, która no, może mieć jakieś rany i to jest związane właśnie mi, zawsze się pokazuje przy takich bólach związanym z wypróżnieniem się. Tu mogą być jakieś też i problemy, tak? W rodzinie, właśnie w rodzinie, w rodzinie czy wśród znajomych możecie komuś zaufać i od razu powiem, ta osoba nie jest godna waszego zaufania, ona was w jakimś sensie zawiedzie. Będzie to osoba, przez którą będziecie mieć kłopoty. Ja bym tu z tą osobą, no, byłabym bardziej ostrożna i bym dużo nie mówiła. Teraz tak, jeżeli będziecie zakupywać jakąś nieruchomość, czy kupywać auto, sprawdzić wszystko, bo będziecie mieli nie, no, nieprzyjemności z zakupem, z jakiej, no, jakąś nieruchomością, czyli od kogoś coś kupi-, kupujecie, ktoś może zawyższyć cenę i wy powiecie, a troszeczkę jest za drogo, ale bym wziął, ale to ta osoba nagle będzie chciała też i zbić cenę albo powie nie, nie, bo ja wtedy stracę, to i tak musicie uważać, czy coś nie zostało zalane, czy cokolwiek, bo tutaj karty pokazują, że będziecie mieć kłopoty z prawem, dlatego tutaj już Was serduszka ostrzegam. Wyjazd pokazuje się, nie wiem, czy już mówiłam, ale to jeszcze raz powiem, wyjazd, gdzie będziecie możliwe przez, nie tylko przez związek, czy pójdziecie, czy tam bajera szmera będzie, tylko tu może być też wyjazd związany z waszą duchowością, z waszym myśleniem, tak? Tutaj będzie egzamin życia taki dla was. E, możecie mieć jakieś obawy, ale macie iść, jeżeli chodzi o e, powiedzenie, e, to e, czy tam zbieranie tej wiedzy, tej e, nauki, e, albo czego się wy nauczyliście, musicie komuś coś przedstawić, macie iść i macie mówić. Powiem wam szczerze, pójdzie wam perfekto, tak? Nie możecie się po prostu bać, żeby strach was po prostu e, baranki gdzieś tam nie, nie wziął siłę wyższą, dlatego że wy potem Pozapominacie. Macie być wyluzowane, idziecie, mówicie to, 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 to i wychodzicie, tak? Bo tutaj będzie taki egzamin związany z życiem zawodowym, ale też i życiem związanym uczuciowym. Tu macie. Teraz tak. To jest, że są osoby, które jesteście w związkach albo jesteście w związkach takich, bo jesteście, ale już długo. Dobry czas idzie dalej do Was. Możecie mówić, kurczę, nic nie ma, bo mi się nudzi, ale pieniążki, wszystko będzie Wam przychodziło. Macie się, bo tutaj jest, możecie brać, że co Wy możecie jeszcze zrobić, tak? Albo będziecie tacy załamani. To, co przyjdzie teraz, to będzie takie chwilowe. To będzie, no powiem szczerze, w ciągu dwóch, trzech dni, możliwe do tygodnia, ale potem pójdzie wszystko w ruch. Tutaj bym e, się nie bała, tak? W pracy możliwe, że ktoś nagle powie, ja odchodzę. Jeżeli ktoś powie, że ja odchodzę, bo nie mam mm, na przykład wynagrodzenia dobrego, tak? A mi się należy, to tutaj jest osoba, która mm, albo to jest kapuś, albo jest to osoba, która siedzi niedaleko was. E, macie ją blisko, krąży wokół was, dopytuje, zbiera informacje. To jest taka osoba. Tu bym uważała, ale dopytamy. Ulala! Gdzie to jest? Osoba fałszywa. Więc serduszka, co ja mówiłam? Nie wchodzicie, nie mówicie, nie analizujecie nic z tego, bo to jest, e, musicie zwracać uwagę, jest to osoba nie do końca wam e, szczera. Jest to osoba, która wkłada, e, bierze nogi e, wam, e, znaczy kłody pod nogi wam e, rzuca. Teraz tak, możliwe, że to jest osoba, która mm, jest pod znaku wagi, albo to czeka tą osobę spod znaku wagi. Komuś się możecie opłakiwać. Jest to osoba, ja bym powiedziała, że to jest osoba, która ma ładne albo park, albo ładną zieleń blisko siebie, tak? Blisko swojego domu. Ale zaraz zobaczymy, bo ktoś też powie, no u mnie są kwiatki, tulipanki, no i, i to już jest piękna zieleń. Dobra. Aniołowie i przewodnicy dla osób z poznaku barana, na co muszą zwracać uwagę? Zwracajcie uwagę na znaki drogowe. Tutaj jest pokazane, bo tutaj mogą być jakieś problemy z pojazdem. I ktoś was odwiedzi w rodzinie. No, ktoś was odwiedzi w rodzinie. Ktoś nie, Niedobry, to taki osoba niegodna zaufania. Władca, wykorzystaj autorytet, by przejąć władzę. Uuu, la, la. Teraz tak, jest to osoba, która jest albo, e, kochani, e, bo to jest to osoba, która jest szefem albo w pracy. Jest to osoba, która chce pokazać też i, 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 i władzę taką, tak? Wykorzystaj autorytet. Jeżeli mam mówić, powiedziałam Wam egzamin, czy cokolwiek, jakiś wyjazd, macie wykorzystać Waszą wiedzę, którą macie i macie iść do przodu. Jeżeli mam mówić tutaj, ale zobaczcie, tutaj jest baranek, ulala. Zobaczcie, no takie barankowate. Chyba to nie koza, co? Ale zwracajcie uwagę na kozę, bo kozy mają z fińskiego, mają gwiazdę, która pokazuje spotkania. Ktoś Wam może zaproponować pracę, a ta praca będzie wtedy nie fair. Jaką gwiazdę mają teraz kozy i małpy? Oni mają, to mają dwójkę roczną, ale taką? Możecie, możliwe, że ktoś się w kimś zakocha i, i pójdzie, a to jest osoba też niegodna, jest osoba, która lubi mieć władzę nad wszystkimi. Zobaczcie serduszkę tam, o widzicie? O, Boże, Boże, tu i tu. Więc tutaj już bym uważała. Będę kichać. Dobra. I teraz miłość. Miłość, aniołowie dla baranków i przewodnicy, osoby, które mają tego dla baranków. Miłość, miłość, wymyślcie tam o mnie. Wyrocznia, czekaj na ważną informację. Dostaniecie wiadomości. Możliwe, że dostaniecie wiadomości od mężczyzny. Wilczyca. Uwolnij wewnętrzną dzikość. Zobaczycie, zobaczcie, to jest coś, o. Kochani, weźcie, możliwe, że sny, że wasze, wasza, no gdzieś taki instynkt będziecie mieć lub w snach będziecie dostawać jakieś ostrzeżenia. Zwracajcie uwagę, czy to mężczyzna, czy to będą oczka jakieś wam się śniły. Macie zapisywać sny i macie wtedy je przeanalizować. Coś odkryjecie, możliwe, że coś wyjdzie nie podczas pełni, tylko nowiu.
Tu macie taką arcykapłaneczkę, wyjrzyj poza aktualną sytuację. Czyli ktoś powie, to co mam wyjść do wróżki? Nie. Macie wyjść, bo to jest jednak wasza podświadomość, czyli coś będzie związane z snem. Będziecie dostawać znaki, a już tutaj macie w tej karcie, dostajecie. Teraz tak, możliwe, że jakaś para, małżeństwo, które ktokolwiek przyjedzie, e, będzie osoba, gdzie będzie kusicielką lub kusicielem. Ktoś będzie miał w księżycu, to nie jest, że, że ma mądrość. Nie, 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 nie. Tu muszę przeanalizować, bo to jest, to nie syn, to tutaj księżyc bardziej z kobietą mi się pokazuje, więc tu bym bardziej uważała na kobietę. I dlaczego? Poruszaj się i działaj z gracją. Teraz tak, chodzi o pieniądze, bo ma i ma. Ktoś jest u was jak kameleon taki, albo też i taka ważka. Tutaj na taką osobę musicie uważać. Ktoś możliwe, że chce mieć kogoś w garści, od razu powiem. Ktoś, ktoś kto powie, nie, on jest fajny, bo on jest dżentelmen, bo on ma, nie wiem, bo on jest na jakimś stanowisku. Albo nie, co, to on jest taki też i biedny, on jest kochany. To to jest osoba, która chce mieć was w garści, tak? Chce coś wziąć dla siebie. Ale widzę tutaj takiego mężczyznę, który taką historię, jakby taki facet swoimi zasadami. E, możliwe, że u niego się pokazują dwie kobiety. Możliwe, że coś jest związane z dwiema kobietami. I jedna możliwe się też zajmuje tarotem. Możliwe, że gdzieś takie ma zdolności. Bo tutaj jest taka, taka nazwa po łacinie, tak? Ja tego nie, nie przeczytam, bo będę język kaleczyć. I to jest osoba, mhm, która z, dużo nie pokazała, nie odsunęła, nie, powie, nie powiedziała. Albo jest jakaś kobieta, która czeka na jakąś wiadomość od mężczyzny. Jeżeli tak, to ta wiadomość przyjdzie. Mhm. Przyjdzie. Wykorzystaj autorytet, by ją, by przyjąć władzę. Mhm. Jest to facet pokazany. Ja powiedziałam, że ktoś może być spod znaku wagi. To, to chodzi o sprawiedliwość.
Poczekajcie, sprawiedliwość. Coś, jakaś wiadomość przyjdzie. Zwracajcie godzinę czternasta, po czternastej, czternasta czterdzieści cztery będzie e, znaki, e, rejestracja czternasta czterdzieści cztery albo cztery, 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 z takich rzeczy. Czwórki Wam powinny być, ale przeważnie tego. Po tej godzinie będziecie dostawać jakieś wiadomości i możliwe, że jakąś wiadomość też dostaniecie od jakiegoś mężczyzny. Tutaj jest mężczyzna, który no, on się kieruje takimi zasadami. To jest powiązane. Dobra, powiedziałam Wam, bo ja już, ja, mi już, już teraz zaczęłam inne też wątki teraz mi łączyć. Powiedziałam Wam, że komuś możecie się spowiadać, to jest osoba fałszywa. Tu pokazują wyrocznia i osobę, która nie pokazała y, całej twarzy. Jest to osoba wyżej poza, czyli to jest osoba, która wchodzi, chce więcej informacji od Was, chce wszystko wziąć, wiedzieć o, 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 o Was. Jest to osoba, która chce uwolnić swoją dzikość. Jest to osoba, która jest taka, taka kurde, agresywna nawet, z takich rzeczy. Albo będzie, albo będzie. Tu musicie uważać na tą osobę. Mhm. Możliwe, że też macie do czynienia z osobą lub to dotyczy osoby z poznaku smoka. Smoki wąż, bo tam były. Mhm. Tu musicie serca uważać. Nie spowiadamy się, nic nie mówimy, analizujemy. Ktoś nie jest z wami do końca szczery. Możliwe, że macie osobę, która powie, no ty połóż mi tam karty, tak. To jest możliwe, że ta osoba, tak, którą tam macie, co rzekomo bierze, to przez nią możecie mieć też jakiekolwiek problemy. Tu, i to jest osoba, która pokazuje się, że ona jest osobą toksyczną dla was, bo mieliście osobę, e, która wam zrobi przykrość, osoba, która mm, rzekomo się może u was w domu panoszyć, czy gdziekolwiek, albo powie, masz coś do zjedzenia, daj mi. Jest to taka osoba, y, która wie wszystko najlepiej. Jest to osoba, mm, y, no jak to mam powiedzieć, y, ma zaburzenia psychiczne. To już od razu powiem. I to widać po niej. Widać. Mhm. Możliwe, że powie wam do was, weź zobacz to, a wy powiecie, no kurde, ja tam nic nie widzę. Albo ona coś wam będzie mówiła, a wy wiecie, że ona na przykład kłamie. To musicie zrobić wtedy pas, nie możecie wejść w tą osobę. Mm-mm.
Z drugiej strony mogę powiedzieć, że to kobiety są takie władcze, że to kobiety chcą mieć kontrolę nad mężczyzną. Na to pytanie musicie sobie sami odpowiedzieć. Ja Wam dałam pewne wskazówki. W razie w piście będę starała się wtedy dopytać yy, tak na spokojnie i Wam po prostu opiszę, tak, jak, jak były te karty. Ale ja jestem taka, że jak ja włączę, to ja sobie obejrzę, to mi jeszcze większy obraz wchodzi, więc będę to miała na uwadze. Obejrzę sobie na pewno barana. Więc z serduszka to już by było na tyle. Ja Wam życzę czego? Życzę Wam dużo zdrówka, szczęścia, dużo analizy, wyciągnięcia dużo informacji z czytania i żebyście pewne rzeczy ominęły, te dobre niech do Was przychodzą, a te niedobre niech po prostu, żebyście ładnie przeskakiwały i szły do przodu. I tego Wam życzę z całego serca. Ja ślicznie dziękuję i zapraszam wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.